Trzy okazje, jedna uroczystość. Leszczyńscy policjanci świętowali na rynku 106. rocznicę powołania Policji Państwowej, stulecie kobiet w policji i 20-lecie nadania sztandaru Komendzie Miejskiej Policji w Lesznie. Będą nowe kubły na odpady, zapowiedział prezes Miejskiego Zakładu Oczyszczania w Lesznie Wojciech Woźniakowski. Ich wymiana będzie bezpłatna dla mieszkańców. Na leszczyńskiej skateplazie rozpoczęły się prace remontowe. Sprawdzana jest nowa metoda naprawy pękniętego betonu. W świecie wyobraźni wszystko jest możliwe, udowodnili to młodzi uczestnicy warsztatów Teatralna wyprawa do krainy wyobraźni. Przez 2 tygodnie uczyli się sztuki teatralnej, by wiedzę z warsztatów przełożyć na autorski spektakl. Zajęcia wokalne z historii jazzu, warsztaty instrumentalne, Leszno jak co roku rozbrzmiewało jazzem, a finałowy koncert ukoronował 21. edycję Międzynarodowych Warsztatów Jazzowych organizowanych przez Fundację ProMusica. Wiceburmistrz Śmigla Marcin Jurga w mediach społecznościowych wskazał działania współfinansowane z unijnej kasy w gminie Śmigiel i powiecie kościańskim. Cichowo, Czempiń, Stare Oborzyska, Śmigiel, Kościan. Kończą się wakacje w powiecie kościańskim. Starostwo powiatowe we współpracy z gminami zorganizowało cykl wakacyjnych imprez. Transfery żużlowe zawsze budziły dużo emocji, także 29 lat temu. Ile kosztowali żużlowcy w 1996 roku?